Dobra, lecimy, dolatujemy, dolatujemy. Już moja nawigacja wskazuje to. Jesteśmy blisko.
Tak?
Jest. Jest lotnisko, lądujemy.
No, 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 trzeba lądować.
Dobra. Przyhamujemy, dobra. Dobra, let's go.
Okej.
Jesteśmy na miejscu, teraz trzeba polecieć do hangaru.
Ej. To, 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 to tam gdzieś tutaj chyba. O tu. Tu chyba, nie.
No dobra. Trzeba polecieć.
Słucha.
Dalej, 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 tu, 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 tu.
Adam? A, tu?
I zalatuje, zalutujemy.
No. No, odłóżmy tutaj. O.
Dobra, jest.
Albo parkour.
Dobra. Lecimy na lotnisko.
Jesteśmy na nowym, w nowym miejscu.
Właśnie.
Widzowie.
Widzowie. Jak coś tu nie pytajcie, czemu nie mam skina, po prostu mi się coś nie załadowało. Przylecieliśmy do nowego miejsca, ponieważ chcieliśmy coś oryginalnego mieć. I właśnie jesteśmy na lotnisku, więc będziemy...
No.
Yy, kupiliśmy, kupiliśmy dom.
Czekaj, a tutaj do tego, bez tego chodzi. My tutaj jakby iść, wychodzić z lotniska. My tu przylecieliśmy.
Yy. Masz tutaj coś. Jakiś dwa gold.
O, Grzesio!
Ty, faktycznie. Dobra, masz to. Może kupimy jakiś upominek.
Masz grafikę, zostań grafikę.
Chodź.
Czekaj na mnie. Gdzie, ej, duże to lotnisko nawet.
No.
Ile Grzesiów. Ile gdzie, Grzesiów.
Ja. Ja. Dobra, idziemy. Yy, ty, kupujemy jakiś upominek? Może kupię tylko creeperka.
Pominek, no można jakąś creeperka, bo tu nic nie ma w tych skrzynkach. No to ja tego
Dobra, to ja tu odstałem dwa golda za upominek.
Ile, ile może to spółki? Nie wiem. Pięć.
Pięć! Dobra.
Pięć! Takie rzeczy kosztują.
Do upominki. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Nie masz, nie masz metalu? Żadnego?
Mam tylko spray.
To nie jest metal. Dobra. Dobra? Dobra, nie pika, dobra, git.
O dobra.
Teraz trzeba na spokojnie tutaj przejść. Eee, nie, nie, kurde. Tędy.
Dobra tam!
Ja. Nie, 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 nie.
<laughs> Tak.
Nie wierzę.
Nie wiem, gdzie auto, nie? Bo my też wynajęli... Nie, wynajęliśmy auto, by jakoś się poruszyć.
No, wynajęliśmy auto, żeby się poruszać do mieszkania, które sobie też sobie wynajęliśmy. Na chwilę, ponieważ będziemy go te je testować, a później je zakupimy, jak będziemy chcieli. Tutaj już widać jakieś budynki.
No chodź wyjdziemy. Oj, chodź wyjdziemy.
O, jest! Jest parking. O, nie, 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 jeszcze nie.
Ja, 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 wy, ja wyszłem. Ja wyszłem. Na dworze sobie tak pogadałem.
Jest park, jest park, jest parking wielopiętrowy. Dobra. Oj, czeka na nasz samochód, dobra.
O. O jest!
Let's go. Siadamy.
Dobra jest. Dobra, let's go.
Dobra.
Jedziemy.
Wyjeżdżamy. Dobra, tędy. I mamy, i mamy tutaj pierwszy wzgląd na miasto. Kurde.
Eee! I tam chyba. Tam nawigacja wskazuje.
Oj, czek. Tam? Dobra. Le, le, lektujemy.
No. Tutaj parking.
Dobra. Na parking.
Czekaj. Ja wyjdę i zobaczę, co pisze na tej tabliczce.
Dobra, to ja tutaj zaparkuję. Dobra, zaparkowane.
Parking płatny, jedna godzina darmowa. Jedna godzina darmowa, okej. I chyba tutaj.
Dobra. Mamy tutaj kamienicę, więc pokazuje nawigacja, że tutaj.
Tak. Czekaj, zapukamy.
O, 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 o. Kurde.
Nikogo nie ma, nie wiem.
Ty, a to, to jest to? Tak, chyba to.
O nie. Nie, to jest to chyba.
Co jest, ale bogato! Nawet soundbar, PlayStation, telewizor.
Człowieku. Ej, dobra. Ej, dobra, czekaj. Kurde.
Trzeba się zameldować. To poczekaj, musimy, musimy poczekać. Chwila.
Nie wiem, poczekajmy tak. Ile? Pięć minut poczekajmy. Po co to postawiłem? Yy,
Dobra. Czekamy, czekamy na, czekamy na naszą, na naszą, na naszą kolej.
Poczekajmy. Ja.
Dobra, czekamy już tutaj długo. O, dobra.
Mm.
E, ile? Ile wyj- wyjdzie stack? Dobra, stack. No niestety. Nie mamy jeszcze pracy, ale trzeba stack wyrzucić, ponieważ to...
Wejdź ty.
Czekaj. Wejdę może tutaj i tutaj zostawię.
No, wejdź nim tak.
Czekaj, daj mi pół stacka, żebyśmy mieli porówno.
Z tego?
No. Bo ja dałem stack, to jak mieszkamy razem, to musimy po połowie dać.
trzydzieści dwa. Masz.
Dobra, git.
Idziemy. E, co, co powie- Dobra, jakie piętro powiedział?
Kurde. Ale gaming room.
Ostatnie chyba, nie?
No ostatnie, ostatnie. Ty tu takie...
Jo.
O, tutaj to trzeba na spokojnie.
O! Budują. Już tutaj budują, widzę.
O, widać nasze piętro.
Około.
Dobra, wbijamy.
O!
Ej.
O!
A...
Git. Jak na kilka dni szybki.
No. O, tu mamy kibel.
No, najważniejsza rzecz, bez tego nie da się żyć.
Prosty. Trzeba wszystko podpalać.
Mamy kuchnię. Nie ma lodówki.
Kurde, dobra, pootwierajmy okno.
Kurde, nie ma lodówki.
Będzie trzeba kupić.
Kiblu, kiblu niech będzie do, z, z gatem.
Dobra. To nawet komputery nam tu dali.
To chyba moje, bo to moje łóżko.
No ta. Nawet pudełka.
Czemu ja mam, kurde, ogromny,
Nie wiem.
ogromny.
Dobra.
O!
Trzeba sprawdzić, wyda- trzeba sprawdzić, czy wszystko działa.
Widzę, że, ej, widzę, że zadbali. Zadbali o mnie. No dobra.
No.
<laughs> Będę siedział, będę robił.
Dobra. Ja tu sprawdzę, czy wszystko działa. Dobra, działa, działa. Spokojnie.
Czekaj, może się podepnę.
Play PlayStation działa. Wszystko działa.
Tutaj nic nie ma.
Komputer działa. Tu działa. Odpalamy. A PlayStation nie odpala na razie.
Ja na razie nie odpalam.
Eee, ale fajne. Ale wyłączam tego kompa.
Jaki kot?
Nie wiem.
Nie wiem, może bez ten, ten kompa się e,
Dobra. No sprawdź.
A w ogóle skąd oni wiedzieli, że my tu... A, tak.
Te spraye.
Zajeżdżaliśmy to na samym początku, jak jeszcze tu nie lecieliśmy.
Dobra, no i piękne mieszkanie. Będzie trzeba pojechać po lodówkę teraz. Pojedźmy po lodówkę może od razu.
No to chodź.
Czekaj, upominek zostawię.
Czekaj, no właśnie. I pogaśmy wszystko, bo my tylko
O, a okien nie zasłaniaj.
to zapaliliśmy, a okien nie. No w kiblu niech sobie będzie zasłonięte. W kiblu niech sobie będzie.
Dobra. Idziemy na szybko kupić tam jakąś lodówkę, bo...
Tak, zamknę?
I, a, i produkty trzeba jeszcze kupić, bo... Bo mam, nie mamy tego. Nie mamy produktów ani jedzenia.
Chyba w ogóle, no nie, zostawię, nie wiem. Nie szkoda prądu?
Nie, nie ma. Spokojnie. Dobra, wyjeżdżamy do sklepu. Tylko teraz gdzie jest sklep, bo tu się nie obejrzeliśmy jeszcze.
Nie, nie, o mak tam jest. Tylko na maka.
Jedziemy. O, jest McDonald's. Tu są jeszcze jakieś house'y.
Ty, jakie tu domy luksusowe.
Tu jest park.
Tam jakie luksusowe domy.
O, dobra, wjedźmy na stację tutaj.
Um, no, na stację. O, Ikea.
Zatankujmy trochę. Okej.
Widzę I, widzę I, widzę I, i niebieski Ikea.
sto procent. Okej.
Nie, chyba z-, nie, zatankowane.
Albo dobra, nie będziemy tracić pieniędzy, bo paliwo mega drogie jest.
No.
Inflacja. A wjeżdżamy na parking.
O, Ikea. Dawaj na drugie piętro.
Nie, po co?
No dobra tam.
Dobra, chodźmy do Ikei.
Kurde.
Yy, bezpieczniki, dobra, to tu nie wchodzimy, nie wchodzimy.
Nie, to to zostawmy.
Kurde, jakie wyposażenie.
Są nogi.
O, mamy lodówki.
Lodówki.
Weźmy tą czarną.
Którą bierzemy? Czarną piętnaście golda.
Dobra, to ja już mam.
Gdzie to niby...
Już mam gotowe.
O, tu są lodówki.
Co ty chciałeś w lodówce lodówkę?
Dark. <laughs>
Wziąłeś? Dobra, git.
Ej, lodówka w lodówce.
Kupujemy coś jeszcze?
No, można coś kupić, jakiś coś.
Nie wiem, chyba nie ma sensu na razie.
Grilla może. Czy mamy grill? Nie mamy grilla.
My nie mamy mie- My nie mamy dworu.
A po co nam grill? Wiem właśnie.
Dobra, wszystko mamy.
O może w przyszłości.
Chodź do kasy.
A no. <laughs> Ja już, już nie ma nikogo.
Dobra.
Tu, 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 tu.
E, e, tutaj odkładamy kaskę.
Może chwilę, bo piętnaście, dobra.
Idziemy.
Dam. O Jezu, jaka...
Jeszcze się roze-, jeszcze się rozejrzyjmy tutaj.
To? Widzisz to?
Ja nie mogę. Dobra, chodź do Maka, zobaczymy jak tutaj jest urząd. Uuu.
Zamówmy coś do, w maku.
Nie, nie. Nie, na razie nie, nie ma sensu dzisiaj. Dzisiaj to musimy ogarnąć wszystko.
Ty, ale nie, chodź. Porozglądajmy się po maku, porozglądaj. Uuu, ale schody.
Kurde.
Oj, to jest strefa V I P.
Monitory.
Mamy...
Jakieś piękne miejsce.
To jest strefa M V I P.
Ty! Kurde, ten McDonald's to naprawdę spoko. Robione.
No.
Tam kuchnię mają.
Chodź.
Pięknie, dobra.
Albo może coś tutaj kupimy.
Czekaj, czekaj.
Następnym
Czekaj, bo pro-, idziemy po produkty.
produkty?
No, nie mamy jedzenia w ogóle.
No, to jakiś, nie no, nie wiem.
E, może tort zrobimy.
Co? Kurczak? Kurczak?
Czekaj, zrobimy tort, czyli dwa jajka. Mleka nie ma.
Jest mleko.
A, dobra. To bierzemy trzy mleczka.
Jest mleko. Eee, czemu tam jest lawa?
E, dobra, i... A cukru nie ma?
Nie wiem.
Tu nie ma, nie ma. Tu sprzedaje cukier normalnie. Zapytaj się panu, czy są.
Nie no, nie ma. Nie. Y, pszenica się jeszcze przydała.
Zapytaj się, czy są. Na zapleczu zobacz, czy jest.
A nie ma.
Zapytaj się, czy na zapleczu są te rzeczy.
Ej! <laughs> Na zapleczu jest e, jest e, pszenica i cukier? O, dobra, git.
Hmm.
Dobra. No to poczekamy na to, na to. O, dobra, dobra. Dobra, to weźmy, dostaliśmy pozwolenie. O kurde.
Czekaj, to ej, może ja pójdę do domu na piechotę.
Mam.
Na piechotę pójdę na, do domu.
Wziąłem produkty i... Czekaj, to się tak robiło?
Czekaj, ja idę. Ja idę jak coś do domu.
To chyba tak się... To odłóżmy resztę. A czemu do domu?
Nie wiem, bo już chcę po prostu do domu.
I w sumie tyle. Ciasto zrobimy. Albo nie, jeszcze. Albo jeszcze, jeszcze weźmiemy jakieś jabłuszka.
Okej, nic nie jedzie.
Jabłuszka i weźmiemy e, barszcz.
Ale by się mieszkało.
Dwie zupki. Dobra, git. To ja tu chciałem te rzeczy wszystkie kupić, co tutaj. Takie pyk, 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 pyk. Takie rzeczy. Nie to?
No, dziękuję. Do widzenia, do widzenia.
dwadzieścia, dobra, dwadzieścia. dwadzieścia golda, proszę bardzo. Tutaj, proszę. Dobra. Teraz wracamy do domu. I trzeba będzie to wszystko pogarniać, bo będzie ciężko. Dobra. Nic nie jedzie, jedziemy. Dobra. Lecimy. I pięknie. Dobra, i wla- wlatujemy naszego pięknego mieszkańka. Pyk, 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 cyk. Dobra. E.
Jak coś to ja idę, tak.
E! Oddaj! O, oddaj!
Aha!
Fridge'a.
Masz. Masz lodówkę.
Dobra. I nie ma miejsca na tego fridge. O kurde. A to mamy problem. Dobra, yy, wziąłem to i to postawimy. Może tutaj. Zamiast tego, tutaj lodówkę, a tutaj to. I tu odstawimy, albo nie, dobra, produkty. Odstawimy i weźmiemy sobie produkty na Co ty robisz? Dobra. Więc ja tutaj przeszykuję ciasto. Mhm. Dobra, tutaj trochę jajek. Tutaj trochę tego. Trochę mleczka. To. Ale gotujemy. Pyk, pyk, pyk. Dobra, dobra, gotowa. Ej! Wyłaź stąd. E, zrobiłem tort. Ciasto zrobiłem.
Dobra. No.
Dobra, pyk.
Usiądę.
To trochę zjem.
Ja jestem na jedzenie, nie mogę.
I jutro, jutro sobie zjemy barszcz. I więc mamy jedzenie na jutro.
Ej, a, a chyba w ogóle y, po nas, y, pojutrze y, chyba przeniesiemy się do innego, nie?
No, możliwe, że tak.
To kilka dni.
Bo tutaj to nam chyba miejsca trochę nie wystarczy. Znaczy jest spoko, ale byśmy chcieli jakby własne pokoje mieć. A tutaj to tak mamy ten obok siebie.
No.
Więc...
Nie, to ja, ja bym poszedł spać.
Więc mo- możemy iść spać i spodziewajcie się odcinka, yy, jak... Yy, na, znaczy jutro pewnie będzie odcinek na końcu odcinka jutrzejszego, że kupujemy yy, dom, więc yy, mam nadzieję, że wbijecie i sprawdzicie. A my idziemy spać, bo tutaj no zrobiliśmy zakupki i
Ja montuję właśnie. Widzowie, dzi- ja montuję o- właśnie ten film.
dobra, to mam to <laughs> to mam to <laughs> a ja idę spać, więc cześć widzowie.